Witam, witam Państwa, nazywam się Gmoch i będę Państwu przybliżał, jak, jak, jak przy takich okazjach, piłkę. Mundial jest na razie w fazie początkowej, być może nawet się skończy, jeśli go murzyni w R P A nie ukradną, ale już pierwsze uwagi się nasuwają. Największym przebojem mundialu jest Wenezuela, znaczy ta Wuwuzela. Wuwuzela to jest to taka piłkarska trąbka, proszę Państwa, która czyni hałas. Jak bumerang, który trafił w szybę banku i włączył alarm i wrócił do rzucającego z gotówką. E, wiecie, myśmy sobie z Jurkiem nabyli po wuwuzeli w internecie na stronie wuwuzela kropka p l i, i wracaliśmy przez miasto po nocnym podsumowaniu dnia mundialowego w telewizji i dmuchaliśmy w wuwuzelę właśnie. Graliśmy na wuwuzelach skomplikowany utwór napisany na cztery wuwuzele i waltornię i mandelę, a myśmy z Jurkiem zagrali go na dwóch wuwuzelach i szynach tramwajowych, co, prawda, należy uznać za sukces. Ten utwór to cztery pory roku Mussoliniego. Wuwuzelo apiej, aleć apiej. Ja jestem z Państwem dzisiaj, a miałem być wczoraj, a Jurek wychodzi jutro. <laughs> I, i Jurek. <laughs> Jurek trochę narozrabiał, bo on dmuchnął wuwuzelą prosto w ucho na komisariacie funkcjonariuszowi i funkcjonariusz musiał swoje kowadełko i młoteczek zbierać spod ściany na drugim końcu pokoju, prawda? Ale wiecie, byliśmy wtedy po jabulani. Znaczy po piłce byliśmy. Jabula to taka kula, taka, taka piłka do, nowa do grania w piłkę, jabulani właśnie. I bramkarze narzekają, że tak piłka się zachowuje się jak, tak, tak, tak jak pojabulana właśnie. Stąd oficjalna nazwa tej piłki. Właśnie taka jest właśnie piłka. E, ta nazwa jabulani znaczy po murzyńsku świntuszyć. Znaczy ten, przepraszam, świętować. A czasem na jedno wychodzi tam. No. Kto będzie świętował na koniec, czas pokaże. Słuchajcie mnie, to wam powiem. Do usłyszenia.